Siostry i bracia ukochani przez Pana Jezusa, czyli ukochani przez Eucharystię, ukochani przez Najświętszy Sakrament. Gdy czytamy historię zbawienia, to okazuje się, że nie wystarczy być blisko Pana Jezusa, nawet nie wystarczy być na mszy świętej, nawet nie wystarczy przyjąć Najświętsze Ciało Pana Jezusa, żeby zmądrzeć, żeby stać się lepszym, żeby się nawrócić. Panie Jezu, jak to jest? Tajemnica bycia człowiekiem. Pomyślałem teraz o Judaszu, Panie Jezu. Przecież on był na mszy świętej. On przyjął Twoje ciało. On był bardzo blisko Ciebie i niczego nie zrozumiał. Panie Jezu, wybacz nam, że w nas jest czasami obecny Twój apostoł Judasz. Wybacz nam, że bywały takie msze święte, że się nie tyle nie mogliśmy skupić, bo to, że człowiek się nie może na mszy świętej skupić, to czasami jest czynnik niezależny od niego. Ale wybacz, że czasami nie robiliśmy niczego, żeby się skupić na Twoim słowie. Wybacz, że czasami na mszę świętą przychodziliśmy jak na jakiś spektakl, widowisko, mając oczekiwania, żeby było nam dobrze, przyjemnie. Wybacz, że czasami nie mogliśmy sobie poradzić z tym, że się nudziliśmy na mszy świętej, że chwytała nas taka nuda, że bardziej rozważaliśmy to, co zrobimy na obiad, a nie to, co chcesz nam podarować na mszy świętej. Wybacz, Panie. Wybacz, że przyjmowaliśmy Ciebie wielokrotnie w Najświętszym Sakramencie i z tego nic nie wynikało. Tak bardzo jednak nie chcemy być Judaszami. Pomóż nam, Panie Jezu. Tak bardzo wypieramy się tej postawy. Nawet jeżeli czasami nasza postawa duchowa, religijna przypomina tę Judaszową, to zrób, Panie Boże, wszystko, żebyśmy jak Judasz nie skończyli. Pomóż nam, Panie Jezu, rozkochiwać się w Tobie, który jesteś Eucharystią. Pomóż nam, Panie Jezu, rozumieć coraz bardziej i głębiej, że każda msza święta, siostry i bracia, każda msza święta to jest Golgota i pusty grób. To jest niezwykły dar, który dał nam Jezus Chrystus. Bóg, który jest ponad czasem, który jest ponad przestrzenią, spowodował, że dla człowieka przeżywającego z wiarą Eucharystię następuje jakby zawieszenie w czasie i zawieszenie w przestrzeni. My naprawdę jesteśmy na każdej mszy przenoszeni na Golgotę.
My naprawdę na każdej mszy jesteśmy przenoszeni do pustego grobu. Naprawdę, jak czytamy Słowo Boże, to mimo, że mówią to Słowo Boże grzeszne usta, tak jak moje, to mówi sam Pan Bóg. Przecież w to wierzymy, bo gdybyśmy w to nie wierzyli, siostry i bracia, to by nas teraz zwyczajnie nie było. W tym miejscu. Przecież w to wierzymy. Dlatego na początku mojej homilii zwróciłem się bezpośrednio do Pana Jezusa, żeby nam pomógł rozkochiwać się we mszy świętej coraz bardziej. Przyznam się, że i ja czasami mam tak, że odprawiam mszę świętą i trudno mi się skupić. Czasami jest tak, że bardziej myślę rzeczywiście o tym, że jest mi zimno, że jest mi gorąco, a nie o tym, że trzymam Najświętszy Sakrament. Tak, siostry i bracia, jesteśmy tylko ułomni. Ale za każdym razem, jak się ocknę z tej postawy, mówię: Panie Boże, dziękuję, że mnie nie skreślasz. Dziękuję, że nie puszczasz focha, że się na mnie nie gniewasz, że przychodzisz na ołtarz nawet wtedy, kiedy jestem w kiepskiej kondycji. To samo jest z wami, siostry i bracia. Czasami przychodzimy tacy niepoukładani, rozczochrani wewnętrznie, ale ważne, że nasze serce, no właśnie gdzie trwa? Że nasze serce w nim trwa. I chcę zwrócić waszą uwagę, siostry i bracia, na pewien szczegół, który nastąpił w dzisiejszej Ewangelii. Przed momentem usłyszeliśmy, że w czasie wieczerzy, gdy diabeł już nakłonił serce Judasza Iskarioty, aby wydać Jezusa, to zdanie, siostry i bracia, możemy z języka oryginalnego, czyli z języka greckiego, przetłumaczyć też nieco inaczej. I są tacy tłumacze greckiego, którzy mówią, że zdanie brzmiące oto Judasz wszedł w serce diabła jest również poprawne. Jest to zdumiewające poniekąd. Judasz mógł wejść w serce diabła? To jest możliwe? Proszę zobaczyć, co robił święty Jan na ostatniej wieczerzy. On był blisko serca Pana Jezusa. Jakby chciał w to serce wejść. A Judasz, mimo że był fizycznie też blisko, przecież maczał swoją dłoń w tej samej misie na ostatniej wieczerzy, do której to misy swoją dłoń włożył Jezus Chrystus. Ale jednak jego mentalność była obecna w sercu diabła. To jest przerażające. To jest możliwe. Panie Jezu, Zatem, nawet jak jesteśmy rozproszeni, nawet jak w nas jest bałagan i niczego nie pojmujemy, nawet jak nasza wiara szwankuje i nam czasami trudno tę wiarę wzbudzić w Ciebie, który jesteś Eucharystią, ostatecznie spraw, żeby nasze serca nie wylądowały w sercach diabła. Chcemy przylgnąć do Twojego serca, Panie Jezu. Tak po prostu, tak zwyczajnie. Jeszcze jeden szczegół, siostry i bracia, z dzisiejszej Ewangelii. Kiedy Pan Jezus na ostatniej wieczerzy podszedł do Szymona Piotra, żeby umyć jego nogi, pierwszy apostoł, pewnie słusznie, chciałby podobnie zareagować jak on. Powiedział: nie, ty nie możesz umyć moich nóg, ty jesteś moim mistrzem, ty jesteś moim zbawicielem. Szymku kochany, ja to zrobię. Wykąpany potrzebuje tylko nogi umyć, bo cały jest czysty. Nie muszę cię całego myć, tylko twoje stopy. To jest poniekąd stwierdzenie Chrystusowe zdumiewające. Dlaczego On myje tylko nogi? Dlaczego właściwie nawet nie nogi, tylko stopy swoim apostołom? Żeby to zrozumieć, trzeba byłoby przewertować Pismo Święte dwa rozdziały dalej. W Ewangelii według świętego Jana w 15 rozdziale czytamy takie zdanie. Wy już jesteście czyści dzięki mojemu słowu. I teraz, Panie Jezu, zaczynam pojmować, dlaczego tylko myłeś stopy. Bo przecież apostołowie chodzili za Tobą 3 lata, słuchali Twojego słowa i to słowo ich oczyszczało. Ono przechodziło od głowy po ich stopy. Macie czasami tak, siostry i bracia, że macie wrażenie, że Słowo Boże głoszone z ambony było kierowane jakby przede wszystkim do was? Jakby to Pan Bóg mówił o twoich losach. Ja tak często mam, gdy czytam Słowo Boże. I często też tak mam, że mam wrażenie, przepraszam, nie mam wrażenia, ja w to wierzę, ja to wiem, ja tego doświadczyłem, że Słowo Boże doskonale wie, kiedy należy mnie kopnąć, a kiedy przytulić. To samo zdanie w jedną niedzielę może spowodować, że poczuję się jak sparaliżowany, poczuję się jakby przez Pana Boga zraniony. W księdze Ozeasza powie nawet to dosłownie. Ja ciebie zranię, żeby ciebie wyleczyć. Wezmę moje słowo jak skalpel w czasie operacji chirurgicznej, żeby wyciąć tobie twoją chorobę. Czasami tak słuchając Słowa Bożego mam, że Pan Bóg mnie ugryzie, moje sumienie szarpnie, pomyślę, a niech to, ile muszę się zmienić. A bywają takie niedziele i nie tylko dni pańskie, że to samo słowo mnie przytula. Pewnie też tak macie.
Bóg wie, kiedy nas ucałować, a Bóg wie, kiedy nam pogrozić. Bóg wie, kiedy nam powiedzieć, nie przejmuj się. I Bóg wie, kiedy nam powiedzieć, wiesz, parę rzeczy musisz poprzestawiać. I tak robił Pan Jezus z apostołami. 3 lata słuchali Jego kazań. I to Słowo Boże przewiercało ich sumienia, oczyszczało ich myślenie. Przecież słowo nawrócenie z języka greckiego oznacza dosłownie na język polski zmieniam swoje myślenie. W nawróceniu nie chodzi tylko o to, żeby odbębnić spowiedź przed Wielkanocną. W nawróceniu nie chodzi tylko o to, żeby zaliczyć kolejną mszę i mieć święty spokój na następny tydzień. W nawróceniu nie chodzi o to, żeby odmówić sobie wędlinki w piątek, no bo tak wypada, a jednocześnie godzinę później ugryźć swojego współbrata. W nawróceniu chodzi o to, żeby zmienić swoją głowę, swój światopogląd i zrozumieć, ile jadu przedostało się do mojego umysłu i przewierca moje serce. I to się stało z uczniami przez 3 lata. Dlatego Pan Jezus powiedział, wy jesteście czyści dzięki Słowu. Już nie macie brudnych myśli. Chociaż się im też zdarzały. Panie Jezu, nam też się zdarzają. Przechodzą takie brudasy w mojej głowie, że aż jestem nimi przerażony. Ale dlatego Pan Bóg klęka przed Piotrem i mówi, stopy tobie umyję. Bo w starożytności stopa, a szczególnie pięta, wiemy to choćby po powiedzeniu greckim, pięta Achillesowa była symbolem pewnej szczeliny, która nie jest chroniona, przez którą przedostaje się zło. I dlatego Pan klęka przed apostołem i mówi, ja dotknę twojej pięty Achillesowej. Co jest twoją największą słabością? Co jest twoją największą udręką? Co jest twoją główną wadą? Z jakim grzechem sobie nie możesz poradzić? Co ciebie irytuje w samym sobie? Na co się najbardziej denerwujesz? Co trudno tobie samemu sobie przebaczyć? Ja chcę to teraz dotknąć, mówi Pan. Oddaj to. Połóż na ołtarzu. Ja po to dałem Tobie mszę świętą, Eucharystię, żeby oczyścić Ciebie, gdy słuchasz słowa, żebyś się nawracał, ale chcę dotknąć nawet Twojej pięty achillesowej, Twojego słabego punktu. Co nim jest? Kocham Ciebie, moje dziecko. Nie bój się mi pokazać nawet najgorszych rzeczy o sobie. A ja Cię nie chcę podeptać i przygnębić tym, że ja wiem to o Tobie, tylko chcę Ciebie z tego podnieść i powiedzieć, nie martw się. Nawet jak 3 razy się mnie wyprzesz, zawsze możesz do mnie wrócić. Dzięki Tobie, Panie. Amen.